Ach, jaki dzisiaj jest piękny dzień. Ku naszej rodowej. Trzeba oczywiście zobaczyć, co tam w poczcie pisze. O. Szklana butelka, kto mi ją rzucił, to będę nie. Co pisze w mojej tutaj książce? Nie płaci pan podatków od 1998 roku. Muszę zapłacić 270 tysięcy, 278 tysięcy. Powinno się zabieram kościół. Zepsuli mi piękny dzień. Zabiorą mi cały kościół? Nie, mój kościół piękny. Ała. Ja nie mogę. Łajcie mnie. Dzisiaj jesteśmy w kościele na mszy. Wiecie co? Jak nie zapłacicie 278 tysięcy złotych, to zabiorą mi kościół, więc dawajcie pieniądze. Nie? Dobra, i tak pewnie nie macie tyle. Wrzucimy sobie to. A ty patrząc obsydianu? Ile masz? 5 groszy. Będę zaraz płakał tak jak ty. Dobra, to jak jesteśmy na tej mszy, to będzie to chyba nasza ostatnia msza. Dziś jest piątek. A niedziela jest. A w sobotę chyba nie ma mszy, więc może w niedzielę będzie jeszcze ostatnia przed tym. A szkoda. No już nie mam tych butelek. Macie, ja to powiem po głowach, że nie macie pieniędzy. Kapłani, jak to pieniędzy nie macie, wy jedni. Tylko możecie mieć nie... A w ogóle mi zimno jest. Dobrze, dobrze, jesteście poświęceni, macie mięso, kto chce mięso. Więc tak. Jeszcze przeczytam trochę Biblię. Umiłowani ze źródła. Co to jest za Biblia w ogóle? Dobra, tutaj mamy wspomnienia świnki. Macie jeszcze mieczem dostaniecie i do widzenia. Muszę przepłakać to, że już nie będę miał tutaj tego. Ja nie mogę, no. Smutno mi bardzo.